No, albo chociaż na tego orła.
O.
A on się tu czatuje, nie? Mu się podoba.
Konrad, kamera włączona?
Nie no, jedna prawie w tego ptaka, nie?
Dobra.
Dobra.
Blisko ptaka była.
O, ptaki tam ten. Chociaż.
A ja, może trafi.
Marcia, patrz.
Dobra.
Dobra, mama, chodź.
Może trafi orła.
Bo już jest za luźno.
Ty jesteś mama?
No a kto ja jestem? Koleżanka?
Adam, masz? Włączyłeś kamerę? Dobra.
Licz.
To start za 5, 4, 3, 2, 1, start!
Jedna!
Pięknie.
Ładnie! Zapaliłem mój lot.
Spadochron się otworzy.
Słuchajcie, coś odpadło.
Odpadło.
Otwórz spadochron.
Uwaga!
Ktoś śledzi głowicę, a ktoś rurę. Słuchajcie, rura jest ciężka.
Dobra, ja śledzę głowicę. Tylko patrzcie, czy nic nie spada, dobra?
Góra idzie tu. Dobra, uważaj!
Uchwyciłem na kamerze, jest.
Patrz na głowicę.
Głowica idzie bardzo spokojnie.
Wiedziałem! Wiedziałem, że tak będzie!
Adam, coś ty zrobił, wiesz co?
Przepaliło sznurek.